Witam wszystkich na moim kanale.
Don't say the landlady's a friend.
Dzisiaj będzie Final Fantasy szesnaście.
I can say the same for her patrons.
Będzie to taki materiał wrzucony z mojej strony, można powiedzieć, po spędzeniu z grą około czterdziestu tam kilku godzin na liczniku mam,
Imperials don't tend to take well to those with my mark. If anyone asks, I'm a soldier, sworn to protect my noble mistress.
co przełożyło się na jakieś około osiemdziesiąt procent całej gry, wliczając to zadania poboczne, wątek główny.
Look at the fusion.
I postanowiłem po prostu się podzielić swoimi wrażeniami na temat tego, można powiedzieć, dzieła od Square Enix. Eee, nad fabułą, która skądinąd jest dobra, nie będziemy się tutaj rozwodzić, pokrótce tylko powiem, że mamy naszego głównego bohatera.
They never finished building the bridge then.
W szesnastce jest to Clive, zwany również Cidem, zwany również Mitiosem.
After what happened at Phoenix Gate, it didn't seem the highest priority.
Dlaczego tak? To sobie sami dojdziecie do tego podczas e, grania w tą grę, rozwijania fabuły, dlaczego nasz bohater, można powiedzieć, nazywany jest w trzech takich imieniach.
Oi, stop and give me a... Here, I couldn't... Bloody luck. Better a crumb of crystal than an empty hand, I suppose. Here, you understand.
Pokrótce e, Clive Rosfield e, z księstwa Rosarii generalnie rusza do świata Valisthea, gdzie trwa konflikt pomiędzy księstwami o przejęcie kontroli nad
These blasted birds must have got a whiff of my cargo, and now they've got... I've got something special needs delivering before the rest. You couldn't run it up to Martha's Rest for me.
Fine.
That's the spirit.
terytoriami, na których znajdują się takie kryształy matki, e, które generują energię zwaną eterem.
I know to get something for it. If he gives it to you, be off with you then.
E, dodatkowo cały świat powoli zaczyna przykrywać plaga, zamieniając zwierzęta, ludzi w tak zwanych akaszów, czyli w takie bestie z taką niebieską poświatą. Bardzo w takim, można powiedzieć, rzetelnym skrócie jest to rys fabularny, więc Clive rusza na, można powiedzieć, przygodę. Nie rozwijam tej fabuły celowo, gdyby ktoś jeszcze nie miał okazji no, tą grę grać i nie chcę mu tu fabularnie mącić. Więc tak się to pokrótce prezentuje. Nie na tym się chciałem jakby skupić, tylko bardziej na e, samej stricte grze, rozgrywce, na mechanice, e, na walkach, na tym, co w grze jest fajne, a co jest no, niefajne, co zauważyłem. E, pierwsza rzecz, no, z którą się spotkamy, to mnogość cutscenek. I one są wykonane bardzo przyzwoicie, w taki sposób dynamiczny, filmowy, ciekawy, ale jest ich bardzo dużo. E, ja wiem, z jedną może czwartą całej gry to będą stanowiły cutscenki. Tak naprawdę nie wszystkim to przypadnie do gustu, bo gra jest takim troszeczkę w pewnych momentach filmem interaktywnym, gdzie przechodzimy kawałek, mamy cutscenkę dość długą, potem znowu gramy chwilę, znowu cutscenka i tak się to na zmianę odbywa. Mimo że grafika w grze jest naprawdę świetna. Twórcy dali nam dwa tryby tutaj do wyboru. Mamy tryb klatkaż oraz jakość.
No i klatkaż jest to tysiąc osiemdziesiąt p, docelowo miało to być sześćdziesiąt F P S ów, ale, e, jest to bardzo niestabilne. Nawet łatka, która wyszła, mm, nie tylko ten patch startowy, ale kolejna łatka po jakimś czasie tam się pojawiła, ona nie stabilizuje również tych sześćdziesięciu F P S ów, e, na takim poziomie, aby był zado-, zadowalający. I gdzieś ta animacja się tam błąka, tak można powiedzieć, jest taki drop, e, drop rate od tych sześćdziesięciu do czterdziestu.
You gonna stay the buster?
Mm, i to takie jest trochę zamulające. Mm, dużo lepiej prezentuje się tryb ten, mm, jakościowy, mm, który ma cztery K z doskalowania z tysiąc czterysta czterdzieści p i trzyma trzydzieści stabilnych F P S ów.
This is for me. Not, not sure what some bearer's doing bringing it here. Come himself. Have it full of these old greens, no doubt. These old greens.
I ten tryb, o dziwo, dużo lepiej się prezentuje.
Chocobos go mad for them, don't they?
Ja, mm, szybko się z tego trybu klatkażowego przerzuciłem na jakościowy.
Don't get me wrong. They're fine, but you can get greedy. I got my ware.
Pomimo że jest trzydzieści, jest stabilnie, to dużo, naprawdę uwierzcie mi, dużo lepiej gra się i nie mam takiego mm, poczucia, że za chwilę się po prostu zżygamy od, od, od takiego kołysania tych między sześćdziesięcioma a czterdziestoma F P S-ami, bo to e, przeszkadza. A w trzydziestu nie dość, że gra wygląda lepiej graficznie, no to jeszcze jest naprawdę płyn, płynnie, o ile tak można powiedzieć. Jest po prostu bardzo stabilnie wtedy. A więc no tak, te cutscenki. E, to jest, no tu widać twórcy postawili sobie
Arthur is as friendly as Gav claims.
Let's go and find out, shall we?
za cel stworzenia takiej gry, w którą się będziemy tak no mega wczuwać, e, oglądając te dynamiczne, e, dynamiczne właśnie przerywniki filmowe, które nam opowiadają o fabule, przedstawiają postacie,
Very good to these folk
Anything catch your eye?
e, pokazują wszystko tak naprawdę, co powinniśmy wiedzieć, krok po kroku.
Very well.
Jest to przerywane, <laughs> można powiedzieć, właśnie momentami gry. To też oczywiście nie zawsze, to jest tylko przy wątku tym głównym, jeżeli będziemy zadania poboczne robić, no tam cutscenek jest mm, zdecydowanie mniej, a więcej jest samej rozgrywki. Natomiast idąc linią fabularną, bardziej oglądamy, aniżeli gramy.
Good, honest work.
Sama konstrukcja gry, czy mechanika, czy walka jest tutaj bardzo no fajnie, <clears throat> można powiedzieć, zrobiona. Nasz bohater Clive, ale i nie tylko, bo różne postacie, które spotykamy na naszej drodze, to są, można powiedzieć, takie postacie obdarowane magicznymi mocami.
Excuse me. Would you happen to be the landlady? Depends who's asking, and why they have an imperial bearer with.
Tutaj mamy możliwość <clears throat> posiadania eikonów.
For protection, which hopefully won't be needed, if you can advise me on the safest route to the west.
To są odpowiedniki, ja wiem, do czego by to przyrównać, do summonów z Final Fantasy siedem, jeżeli ktoś to pamięta.
It's your friend here I'd be worried about.
Wtedy one stanowiły takie potwory, które nam ułatwiały walkę.
Bearers don't have an easy time of it in Rosemary. Even a strapping lad like him might attract the wrong kind of attention.
Tutaj również te ikony nam towarzyszą. Clive na przykład jest, można powiedzieć, nosicielem
If he gets nabbed, it ain't likely to end well for you either.
Then we'll just have to stay out of the militia's way.
<clears throat> Ifryta, takiego demona ognistego z piekieł.
Gav said you might be able to help us.
Jego brat Joshua, o którym nie wspomniałem, to jest na przykład Phoenix, Jill to jest Shiva i tak dalej, i tak dalej.
Follow me.
My te zdolności prze, jakby w trakcie rozgrywki
Sorry for before.
E, od tych postaci przejmujemy, idąc do przodu fabularnie, i mm, możemy z tych zdolności, tych ikonów korzystać podczas walki.
Can't be too wary of strangers asking questions in our game. I'm Arthur, an old friend of Cid's. Said he had high hopes for a bearer who joined recently.
No są trzy jakby do ustawienia.
I expect that's you.
E, czyli możemy mieć, no ja na przykład mam wybranego swojego
So, where is it you're headed?
Phoenix Gate.
Ifrita. Mam też e, zdolność e, tą elektryczną piorunów, którą przejąłem od
We have questions that need answering.
So?
pewnej postaci, nie będę wspominał o której, oraz e, takiego tytaniczną taką piąchę, można powiedzieć, również nie powiem, od kogo to jest przejmowane, to będziecie sobie sami odkrywali, więc te trzy możemy sobie ustawić i podczas normalnej walki takiej podstawowej z m, przeciwnikami mamy możliwość używania, e, przełączania się między tymi em, jakby zdolnościami wyssanymi, e, nazwijmy to z tych postaci, które pomagają nam e, podczas każdego starcia z cywilnym przeciwnikiem.
Well, if you want to avoid the garrison, the road through Eastbridge your best bet. Or it would be, but the bridge has collapsed. What a bloomin' nuisance it is. We've had no trade with the village for weeks. But I did ask our carpenter to take a look at it.
Zupełnie inaczej ma się e, też e, sprawa, jeżeli walczymy z dużymi bossami, e, z tymi takimi naprawdę wielkimi bossami sprawa wygląda tak, że są to takie starcia filmowe, gdzie trochę walczymy, trochę oglądamy cutscenki, e, gdzie mamy takie quick time eventy, że musimy kliknąć dany przycisk. E, W pewnych momentach nasza postać faktycznie w tych starciach filmowych zamienia się w tą gigantyczną postać, znaczy gigantyczną, no, w naszym przypadku jest to, jest to Ifrit. E, I samym Ifritem również walczymy e, z pewnymi dużymi bossami, których jest, no, kilka ich podczas rozgrywki jest. I wtedy wygląda to bardzo świetnie. Te starcia filmowe są po prostu e, niesamowite i ogląda się to z zapartym tchem, można powiedzieć. No, bardzo mi to się podobało. E, walki dynamiczne z normalnymi przeciwnikami są, są świetne. Mimo że sami przeciwnicy nie są jacyś wybitnie, można powiedzieć, ciekawi. Tak same starcia z nimi są naprawdę fajne. Oczywiście walka tutaj z każdą pos-, z każdym hordą przeciwników. Ech, za wygraną walkę mamy kasę, czyli gile w tej grze, e, oraz punkty doświadczenia, które przekładają się oczywiście na poziom naszej postaci. Postać leveluje, ma zwiększone statystyki i tak dalej. <clears throat> Zadania mamy główne i mamy fabularne. I teraz nad tymi fabularnymi, mm, e, przepraszam, nad tymi pobocznymi, znaczy powiedziałem główne, fabularne, inaczej, fabularne oraz poboczne. No i te poboczne, nad nimi warto jest przysiąść, jest ich, jest ich dość sporo, natomiast z nimi jest tak, że osiemdziesiąt procent nich to są takie kopiuj wklej, bardzo podobne do siebie i niewiele wnoszące, natomiast powiedzmy te dwadzieścia procent, na które, mm, które warto zrobić, ale no nie wiemy, które warto zrobić, a nie warto, ponieważ na przykład jedno z nich pozwala nam, e, posiadać Chocobosa. Jeżeli tego zadania pobocznego nie zrobimy, to będziemy wszędzie zasuwać z kopa.
z tak zwanego buta, natomiast jeżeli to zadanie wykonamy, mamy możliwość siadania na Chocobosa i poruszania się po tych otwartych mapach między mm, <clears throat> miejscówkami już właśnie na Chocobosie. Mamy możliwość na przykład zrobienia misji pobocznej w naszej kryjówce dla zielarza. To pozwala nam rozszerzyć naszą torbę na mikstury lecznicze i dzięki temu mamy możliwość noszenia większej ilości. Albo na przykład jak wykonamy misję dla kowala, no to wtedy dostajemy fajny miecz. I dla tych momentów warto tę misję zrobić. Dla większości jest to takie, no na zasadzie dostaniemy doświadczenie, jakąś kasę. Nie jest to zbyt jakoś tam, można powiedzieć, takie super atrakcyjne, natomiast nie wiedząc, co należy wykonywać, ja podszedłem do, do, do tematu tak, że robię wszystkie misje poboczne, jakie tylko się pojawiają. Czyszczę mapę z zadań pobocznych i dopiero robię następnie odcinki fabularne. Sam świat w grze jest dość taki otwarty, natomiast jest on taki trochę plastikowo sztucznie otwarty. Co to znaczy? Same otwarte te miejscówki, po których się poruszamy i walczymy z przeciwnikami, no niby teoretycznie są dość duże, ale w praktyce tak naprawdę no nie są. Chociaż tereny są zróżnicowane i dość ładne, to wydają się troszeczkę puste momentami. Dużo lepiej prezentują się miejscówki, w których się jakieś miasta, wioski, zamki, to wszystko przepięknie wygląda. Natomiast jest tutaj taka ta, takie sztuczne ograniczenie wprowadzone przez twórców, gdzie no nie wszędzie możemy wejść. E, tak naprawdę nic nie podlega jakby interakcji, fizyce, żadne przedmioty są takie sztuczne, jakby takie plastikowe, przyklejone na stałe. E, tylko drobne jakieś elementy, jakaś skrzynka czy jakieś inne pierdoły możemy tam otworzyć, a reszta sztywna. Więc no jest to takie nie do końca fajne, mimo że graficznie prezentuje się e, naprawdę wyśmienicie. E, zróżnicowanie już powiedziałem terenów oraz sama konstrukcja tutaj miejscówek jest na bardzo wysokim poziomie. Również muzyka oczywiście, jak, jak zawsze w każdym chyba finalu stoi na genialnym poziomie, świetnie się tego słucha. Podczas starć z bossami to jest po prostu poezja. Nie dość, że walka jest rewelacyjna w takim starciu filmowym, jeszcze słuchamy takiej genialnej filmowej muzyki, to po prostu wprowadza nas w niesamowity klimat. Z czasem jednak jak tak grałem w grę, <clears throat> jak mijały te kolejne godziny, um, trochę zaczynała się fabuła. O ile na początku ona była bardzo ciekawa i taka, można powiedzieć, wciągająca, potem zaczynała ona się troszeczkę spłaszczać i powodowało to taki efekt delikatnego znużenia.
Również te zadania poboczne, no jeżeli były, niektóre z nich są krótkie i takie mało ciekawe, inne były takie kilkupoziomowe, czy kilkuetapowe, były rozwinięte i dość fajne. E, więc z czasem <clears throat> nadmiar tych pobocznych misji takich nudnawych też powoduje takie trochę znużenie i przytłoczenie. Same postacie, które spotykamy, nie są jakieś super wyraziste i nie są to takie postacie, które oczywiście głównego bohatera da się od początku już polubić, natomiast nie jest on tak rewelacyjny i fajny jak na przykład Cloud z siódemki i całe spektrum postaci, które tam spotykaliśmy i tamte akcje, które oni odstawiali, zapadały w pamięć. Natomiast tu w szesnastce nie ma tak, że mm, <clears throat> coś nas po prostu zachwyci, co będziemy pamiętali przez lata. O ile w tą grę teraz gramy na świeżo, no to wszystko jest fajnie, ale jak ktoś to odłoży na rok, na dwa, to potem już nie będzie pamiętał nawet prawdopodobnie imienia głównego bohatera, więc to jest kolejna taka trochę, można powiedzieć, bolączka. Final Fantasy szesnaście po tych ponad czterdziestu godzinach, co stanowi tam, jak już wspomniałem, około osiemdziesiąt procent gry. E, tak, no gra wygląda naprawdę, znaczy dla mnie te cutscenki, <clears throat> długie takie, zupełnie nie przeszkadzają. Ja się bardzo dobrze w tym czuję. E, jest to taki, można powiedzieć, przerywnik, oddech między tutaj fabularnymi e, przejściami. Mnie to nie przeszkadza, bardzo dobrze się z tym czułem, natomiast nie każdemu to przypadnie do gustu i to może być niestety coś, co odepchnie tutaj potencjalnych nabywców tej gry.
They sent in the Dragoons
E, tak, wspomniałem, fabuła się wypłaszcza, zaczyna trochę nudzić.
to invade us.
Gra nadrabia oczywiście lokacjami, które są bardzo zróżnicowane i nie są monotonne, więc tutaj jest bardzo dobrze.
Too few. Not here to take the castle.
No te postacie takie średnio ciekawe niestety.
Here to take heads.
E,
Our work is done.
Do tej gry tak naprawdę generalnie jest tak, że no, jak to w każdym finalu, nie musimy znać poprzednich części, aby zagrać w tą, ponieważ stanowi ona odrębny jakby temat, odrębny mamy tutaj wątek, więc nie musimy znać całej, wiecie, no, całego spektrum Final Fantasy poprzednich części, no bo tego jest od cholery.
We shall return to our We should be Sasha's yesterday. They were all for Joshua in danger. We must hurry. Take your steed.
Ja sam nie we wszystko przecież grałem, natomiast przy szesnastce zawsze będę powtarzał, że siódemka była najlepszą chyba częścią ever, jaka powstała i nie zmienię zdania, mimo że te, było wiele też innych części, czy ósemka, czy dziewiątka też była bardzo, bardzo fajna. Ale na przykład piętnastka mi już w ogóle do gustu nie przypadła, ja grałem ją tylko trochę, e, rzuciłem to w kąt, strasznie mnie to jakoś nie ciekawiło, e, granie w piętnastkę, ale w szesnastce jest naprawdę bardzo fajnie, ja się przy grze bardzo dobrze bawiłem. E, także gra jest naprawdę do polecenia, ona bardzo dobre, wysokie noty zebrała. Mieliśmy też możliwość ogrania wersji demo, bo się pojawiła tam na chyba tydzień przed premierą, więc też można było sobie zobaczyć, jak ta gra się prezentuje. Wersja finalna Final Fantasy szesnaście Jest według mnie bardzo dobrą grą, świetnie wyglądającą, bardzo dobrze się słuchającą, tak można powiedzieć, chyba, nie wiem. Natomiast troszeczkę nużącą. I to chyba też wynika z faktu, że no jeżeli gra jest rozciągnięta na dziesięć godzin, no to gdzieś ten schemat i pomysły na zadania zaczynają się trochę no, wypłaszczać, tak można powiedzieć. Niestety tak chyba będzie z każdą grą, która jest no, tak długa. Co nie zmienia faktu, że naprawdę bardzo świetnie się z tym tytułem bawiłem. No bawię nadal, bo jeszcze gry nie ukończyłem. Jeszcze mi troszeczkę zostało. To głównie przez to, że właśnie wszystkie czyszczę całą mapę zadań pobocznych, ale również i robię inne rzeczy, jak pokonywanie legendarnych potworów i wszystkie jak, inne jakieś pierdoły tam, które są do zrobienia, staram się robić. Jeszcze raz polecam. Sekcja komentarzy wasza, czekam na wasze opinie. Piszcie, jakie macie doświadczenia z tą częścią, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Co w grze jest ok, co nie jest ok. Sekcja komentarzy dla was. Słyszymy się już po wakacjach, bo teraz sezon taki trochę ogórkowy, ale po wakacjach od września, październik to tam będzie o, od cholery niesamowicie dobrych tytułów, także e, tutaj oczywiście e, zapraszam już w okresie powakacyjnym, można powiedzieć. Teraz będzie przerwa. Dzięki za uwagę, piszcie, trzymajcie się ciepło i na razie.